Od dzieciaka nad rzeką biegam, także
Jest. Ładny, ładny, ładny. Fajny, czterdziestaczek będzie. Piękna ryba.
powiedziałbym sobie, nie wiem, nie bój się. Pierwsze łowienia to spławik, no ale jednak spinning wygrał. I zawsze muszę mieć skierowany jakby tutaj, tak?
Tak, na mnie patrz.
Maciej Szymański, teamowicz SPRO.
Jak długo łowisz ryby?
Od dziecka.
To długi kawał czasu. <laughs> Ile masz lat?
trzydzieści.
I skąd w ogóle pomysł na łowienie ryb? Kto ci tym zaraził?
Wiesz co, wydaje mi się, że pomysł zrodził się tak jak u każdego praktycznie, no od ojca wyszedł, tak? Później przeszliśmy na taki etap, że ja go musiałem tymi rybami zarażać, tak? Jakiś, rozwijałem się w różnych technikach i tak dalej. No tak już zostało do teraz.
Właśnie, jaka jest ulubiona technika, bo nie wspomniałeś?
Spinning ogólnie, ale kocham rzeki, więc nie będę się ograniczał do jednej techniki, no.
No ale zaczynałeś tak jak każdy pewnie od spławika, jakiegoś takiego delikatnego łowienia, czy od razu spro?
Tak, tak, pierwsze łowienia to spławik, no ale jednak spinning wygrał.
Jakaś ulubiona ryba, czy niekoniecznie?
Od wielu lat na pewno i klenie i jazie, ale od tamtego roku mocno idę w pstrągi.
Masz jakieś ulubione metody łowienia? Nie wiem, dropshot, Carolina, Texas, jig rig, coś, coś z tego?
Wiesz co, czasami korzystam z tych metod, ale nie są to jakieś moje topowe metody. Tak jak sam wiesz, no, od dzieciaka nad rzeką biegam, także to jest moje ulubione miejsce połowu i nie ograniczam tam się do jednej czy dwóch, trzech metod. W zależności od pory roku czy sytuacji po prostu no, trzeba się dostosować i zmieniać, żeby tak podpasować tym rybom i tyle. Także nie ma jednoznacznej odpowiedzi.
No spokojnie, też jest jakaś wariacja. Co najlepiej wspominasz ze współpracy ze SPRO?
Najlepiej z naszej współpracy? Wiesz co, na pewno, hmm, na pewno poprzedni rok, e, wyjazd na sandacze. Super połowiliśmy, naprawdę jak na polskie warunki to był fajny połów. Życiówkę strzeliłem wtedy, także spoko. Drugi temat, wydaje mi się, że to nasze zawody. No, no mały włos, jednego szczupaka dosłownie wtedy brakowało, żebyśmy wygrali te zawody do pierwszego placu, także no, to były chyba takie topowe momenty. A tak poza tym to No taka nasza współpraca raczej z Filipem, z tobą taki fajny team stworzyliśmy. Wszystko jest takie, nie wiem, naturalne na luzie i super się współpracuje. Także chyba to jest najlepsze, mi się wydaje, aktualnie.
Czyli ogólnie rozwijanie pasji w dobrym gronie, w dobrym towarzystwie.
Dokładnie, to nie jest taki przymus, wiesz, jakby pracowania nad tym, tylko wszystko idzie tak naturalnie i z przyjemnością to wszyscy robimy, także super.
A co wspominasz najgorzej?
Najgorzej? <laughs> Nie, to, to odpowiedź to jedna może być tylko. <laughs> Zgadniesz.
Bukowo.
Bukowo. Dramat, stary. No, no trzy dni bez brania praktycznie, nie? No, no, sztorm niesamowity, brak ryb, nieznana woda, nic tam nie wychodziło, totalnie nic. Zmienialiśmy sposoby, miejsca, nic tam totalnie nie wychodziło. A drugą sprawą, którą taką myślę, że może nie najgorszą, tylko brakowało takiej wisienki na torcie, no to ten nasz wyjazd na klenie, też pamiętasz, nie? No fajne kabany wychodziły, tego na filmie nie było widać, kurczę łapały za tego smużaka i naprawdę film mega nakręcony, mega ujęcia zrobiłeś. Super rzeka, super klimaty, ale no zabrakło jednak tej, tej wisienki właśnie na torcie, nie? Tego, tego fajnego klenia, tam czterdzieści plus, takie koło pięćdziesiąt wychodziły nam te klenie. Także w tym roku to poprawimy spokojnie.
Na pewno na to liczę.
Easy. <laughs>
Co byś powiedział sobie, jakbyś spotkał siebie pięć lat temu? No.
Co bym powiedział sobie pięć lat temu?
Tak.
Tak ogólnie?
Mhm.
Hm. No ciężkie pytanie. Hmm. Powiedziałbym sobie, nie wiem, nie bój się. Po prostu.